Cześć wszystkim, je- nazywam się Eryk Goczał. Jedziemy ten rajd y, Can-Am Maverickiem z panem Dal- Danielem Dymurskim. Jedziemy jako auto funkcyjne z numerem zero, przecierać i czyścić trasy dla innych zawodników i zadbać o bezpieczeństwo. Y, Jest to bardzo odpowiedzialne zadanie, bo musimy tak naprawdę utrzymywać bezpieczne tempo, żeby nie hamować rajdu, żeby wszystko sprawnie przechodziło. Mamy trochę dużych imion y, jeżdżących za nami, więc na pewno y, stres jest, ale dbamy o bezpieczeństwo i jak najbardziej dbamy o to, żebyśmy zdobywali doświadczenie i bardzo dobrze się przy tym bawimy. Przygotowania do tego rajdu trwają już dużo, dużo przed, jakże jakby fizyczne albo tak naprawdę mentalne przygotowania. Są też to przygotowania sprzętu, bo staram się sam z moimi mechanikami e, wszystko wiedzieć o swoim sprzęcie i tak naprawdę sam przy nim kręcić. No ale to tak naprawdę jest też praca na rajdzie. Przyjeżdża akurat na ten rajd, bardzo udało się nam, bardzo jesteśmy z tego zadowoleni przyjechać dużo wcześniej. Zrobiliśmy już na testach około czterysta kilometrów, więc tak naprawdę jeszcze przed nami czterysta na rajdzie. Co się musi wydarzyć, żebym przyjechał do domu zadowolony? Na pewno e, pomóc na tym rajdzie i oczywiście dojechać, cali zdrowi dojechać, pomóc, żeby nikomu się nic nie stało i żeby na pewno nie było żadnych sytuacji podbramkowych.